Jak praktykować yama sadhanę? W tradycji jogi podkreśla się, że najważniejszą jamą jest praktyka ahimsy, niekrzywdzenia. Dlatego też od niej zaczynamy praktykę. Obserwujemy różne obszary naszego życia pod kątem tego, czy nie krzywdzimy w nich siebie lub innych. Obserwujemy, czy odżywiamy się tak, że ciało dostaje odpowiednią ilość pokarmu odpowiedniej jakości. Wbrew temu, co się może wydawać, jest to bardzo ważny aspekt tej praktyki. Obserwujemy, jak postępujemy w relacjach z samym sobą, czy w relacjach z innymi ludźmi. Z mojego doświadczenia i rozmów, jakie przeprowadzam z uczniami, wynika, że największe pole do popisu w praktyce ahimsy mamy w zakresie wchodzenia w krzywdzące dla siebie związki. Czy to z rodzicami, czy z partnerem, czy z dziećmi, czy ze współpracownikami, etc. Obserwujemy wszystkie obszary swojego życia w aspekcie niekrzywdzenia siebie i innych, ludzi, zwierząt itd. Gdy rozpoznajemy pewien obszar wymagający pracy nad nim, podejmujemy decyzję, co chcemy zmienić w tym obszarze. Na przykład wyznaczamy swoją granicę w relacjach z jakąś osobą i później egzekwujemy tę decyzję. Zazwyczaj początek egzekwowania decyzji jest dosyć trudny, ponieważ wracamy jakby mimochodem do starych nawyków i nasza praca wydaje się czymś w rodzaju orki na ugorze. Jednak jeśli nie zniechęcamy się, nie wzbudzamy w sobie poczucia winy, ale na zasadzie zdartej płyty powracamy do egzekwowania swojej decyzji w kolejnych sytuacjach, stopniowo to zadanie staje się coraz prostsze, aż do momentu, gdy w zasadzie mamy poczucie, że egzekwowanie podjętej decyzji, na przykład o wyznaczeniu własnych granic w relacjach, stało się dla nas zupełnie naturalne. W realizacji tego typu zadań wspomaga nas praktyka sati. Satię przetłumaczyliśmy w tym rozdziale jako wykorzystanie mowy i umysłu dla dobra swojego i innych. Jest to istotne dlatego, że w krzywdzące dla nas sytuacje lub po prostu w powodujący cierpienie sposób działania zazwyczaj wpędzają nas pewne nawykowe ciągi myślowe. Czasem jest tak, że udaje nam się wprowadzić jakąś zmianę, ale całą naszą pracę psują powracające samoograniczające myśli lub emocje, będące wyrazem starych nawyków. Podobnie nieprecyzyjny sposób używania języka może prowadzić do formułowania niezrozumiałych dla innych komunikatów, jak również do niejasności w procesie stawiania sobie zadań, planowania itd.
Ponadto jednym z objawów lęku przed zmianą jest nieprecyzyjne formułowanie zadań, tak jakbyśmy się asekurowali przed ewentualną porażką. Dlatego też praca nad precyzyjnym użyciem języka i pozytywnym zastosowaniem umysłu w procesie zmiany jest bardzo ważnym wątkiem. Również proces praktyki odbywa się na zasadzie podjęcia określonej decyzji i egzekwowania jej. Interesujące wątki tej praktyki to chociażby kreowanie klarownych sytuacji w relacjach międzyludzkich, praca z afirmacjami, czy uczenie się precyzyjnego zastosowania języka, język w relacjach międzyludzkich, komunikowanie akceptacji, milczenie, czynne słuchanie, ale również język w praktyce, precyzyjnie definiowanie pojęć, rozumienie odrębności języka społecznego i języka praktyki medytacyjnej. Kolejnym wątkiem jama sadhany jest aszteja, tłumaczona często jako niekradzenie. Jednakże na gruncie kontekstu joga abhyasy aszteja jest praktyką niesięgania po to, co nam się w danym momencie nie należy. Po to, za co w sposób materialny czy niematerialny nie zapłaciliśmy. Często podaję na swoich wykładach przykład, że jako nastolatek myślałem, że mogę ukraść wiedzę. To znaczy, że mogę na przykład sięgnąć po praktyki, do których nie zostałem dopuszczony. Oczywiście, jeśli ktoś jest sprytny i dociekliwy, to dotrze nawet do ukrywanych praktyk. Tyle tylko, że z nich nie skorzysta, ponieważ nastawienie umysłu będzie niewłaściwe. Aszteja to sprawdzenie, czy nie bierzemy czegoś, co nam się nie należy. Czy nie eksploatujemy nadmiernie naszego organizmu. Czy nie okradamy naszej rodziny z czasu, który jej się należy. Czy nie marnujemy czyjegoś czasu. Czy nie próbujemy uniknąć materialnej lub niematerialnej zapłaty za coś w naszym życiu. Tak jak we wcześniejszych jamach, poddajemy powyższe obszary obserwacji, po czym podejmujemy decyzję o określonej zmianie i następnie konsekwentnie, nie zniechęcając się początkowymi niepowodzeniami, egzekwujemy swoją decyzję. Kolejna jama to brahmacharya. Dla mnie zasadniczy kontekst brahmacharyi to praktyka wykorzeniania rozmaitych sposobów marnowania swojej energii. W danej jednostce czasu mamy określoną ilość energii. Jeśli zużyjemy ją na rzeczy nieistotne, nie starczy nam jej na to, co chcielibyśmy uzyskać.
Na co dzień większość osób marnuje swoją energię na rozmaite sposoby, nie odżywiając się prawidłowo, nie szanując swojego ciała, nie zachowując odpowiednich proporcji między aktywnością a wypoczynkiem, przez nadmierną emocjonalność, przez niekontrolowaną seksualność, bezmyślne gadulstwo, przejadanie się, niedojadanie, zbyt dużo snu, zbyt mało snu, jak również przez brak decyzji co do swoich priorytetów. Procedura pracy jest podobna jak w wyżej wymienionych praktykach. To jest, diagnozujemy problematyczny obszar, czy problematyczne obszary pracy, podejmujemy określone decyzje, po czym je egzekwujemy. Aparigraha jest praktyką zaspokajania tylko tych potrzeb, które potrzebne nam są do życia, zdrowia i sprawnego funkcjonowania w społeczeństwie. To obserwacja siebie w kontekście nienapędzania potrzeb, których nie mamy, ale też niestosowania deprywacji. Gdy dostrzegamy nieprawidłowości, znów podejmujemy decyzję co do korekty konkretnego obszaru i następnie ją egzekwujemy. Tak samo jak powyższym praktykom jamy możemy przyjrzeć się też poszczególnym nijamom, które również powinniśmy potraktować jako praktyki, a nie zasady do przestrzegania. Czasem diagnoza poszczególnych obszarów jest dużo trudniejsza niż może się wydawać, ze względu na złożoność uwarunkowań, które doprowadziły do określonej sytuacji. Wówczas bardzo pomocna może być oparta o wzajemne zaufanie relacja nauczyciel-uczeń.